Cześć, jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie z Shotgunowca. Dawno nie było tej serii, no bo wleciała nowa operacja, było z czego nagrywać filmy, także dzisiaj wracamy do naszej serii Shotgunem. Jeśli uda mi się wygrać dwa mecze, no to wbiję jakąś rankę po raz pierwszy, bo mamy w tej chwili 8 zwycięstw, także oczywiście sobie chciałem zagrać na nowych mapkach. O, jest okazja na łatwe fragi, bo tu ktoś może robić misję, czyli obrażenia granatami. Idę tu pomóc mojemu. Tutaj ten przycisk zawsze mnie myli, że ktoś tu stoi i trzyma broń. Dokładnie tak jak teraz dostałem łeb. Pamiętam, kilka razy już na tej mapie wychylałem, za każdym razem mnie to myli. Może awczy ostatni? Bo awczył na rozgrzewce? No to dobra, pierwsza runda dla nas. Lecimy dalej.
And fired two blasts outside the house. Buy a shotgun. Buy a shotgun. You don't need machine gun. You don't need 30 rounds. Buy a shotgun. Buy a double barrel shotgun.
Dobra, zagram sobie z nową tym razem, bo nie było mnie stać na XM-kę. Nie wiem, czy to mój otworzył te drzwi, czy przeciwnik? Nie jestem pewien. Mapa jest naprawdę mała. Tutaj szybko... Tutaj szybko się można otoczyć. Nie sądziłem, że będą we dwóch awczyli. No to oby tak dalej.
Slash granat.
Ktoś tu będzie przy smoku. Ja na razie puszuję w każdej rundzie. Aj, tu trochę bez sensu, ale...
Okay.
Aj, wygraj 48 mu zabrałem. Dobra, teraz już zaczęli grać, to trzeba grać ostrożniej.
No kill, no kill, please. No.
I kill, I kill.
No, no, no.
I kill.
No, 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 please, no, no. No, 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 no. Please, no, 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 no.
<laughs> Oni się tam umawiają po rusku, żeby robić misję. <laughs> I on mówi, że ich nie zabijał, a ja mówię, że będę zabijał. A co? Trzeba nabijać fragi na shotgunie. No oni chcą tu robić misję, ja do nich podejdę i po prostu z shotguna szybciutko.
No.
Tak jest! Tu, tu, tu.
No, please, no, no, no. Really, no.
Nie dam im robić misji. I kill.
No, please, no.
I kill.
No, no, no.
Yes.
No.
<laughs> Oj, dostał bana. Proszę bardzo. <laughs> Jak zbejtowałem sojusznika. No nie sądziłem, że on się na mnie rzuci w ten sposób. Za to, że chce normalnie grać i zabijać ludzi. O Boże. Rozumiem, jakbym się tutaj z nimi umawiał na robienie misji i jakoś mu obiecywał i oszukiwał, no ale sobie normalnie chcę grać. Au. Ale dostałem mocno tutaj.
Jeden się spalił, w ogóle nie wiem jaki, kiedy. Dobrze, wygramy to ja myślę 1 na 2. Z shotgunem ja myślę, że sobie damy radę. Mimo że koleś dostał bana na 2 godziny, ale to już jak dostał bana na 2 godziny, no to już musiał wcześniej <laughs> parę różnych dziwnych akcji porobić, bo tak łatwo się bana nie dostaje. Ciągle chcą robić misję, tak że będą we mnie rzucać granatami. Jest szansa to zrobić dzięki temu. I z shotguna znowu, pyk! Tu, tu. Tu. 5-2 dla mnie, 1 na 2. Radzimy sobie. No ten jeden przeciwnik ma 0-0-6, coś mu ciężko idzie. Spytali mnie o operację, ja im odpisałem nie. Ciągle próbuję robić tę misję, nie? Ja mu nie będę wchodził w granaty. I drugi jest tu obok. Ale daleko jest w spawnie. No to jak chcą robić misję, to niech mi zabierają obrażenia z granatami. Przecież nie muszę się im podkładać co chwilę. Trochę nie rozumiem tego oburzenia. Wystarczy rzucić mądrze granat. On tu mnie widzi? Dobra, oddaję mu bombę, idę stąd. I wyszotgowany 6-2 dla mnie. Tu, tu, tu. Odpiszemy im nie. Chcą mi zadawać obrażenia granatami? Mogą, nie ma problemu. Ja chcę sobie normalnie grać. Uuu, ale mi heada sprzedali ładnego. No cóż, nie mamy forsy, trzeba zagrać. Spróbujemy obrzyna, co? W ogóle muszę sobie kupić skiny normalne do tych shotgunów, do wszystkich. Muszę o tym pamiętać i otworzyć na przykład na Hellcase czy coś. Dobra, jest web. Zapraszam kolejnego. No z obrzyna, jak zdobędę 2 fragi. Gdzie? Sukces. Nie! Ajajajajaj, za szybko. Na tej mapie są tak szybkie rotacje wokół, że naprawdę... Naprawdę jest ciężko. Jeszcze nie znam tak timingów, nie? Nie sądziłem, że on tak szybko może się przesunąć. No ale próbujemy dalej, jest ciężko.
Dobra. Uj! Dobra, no i tak mogą robić misję właśnie. Zadawać mi normalnie obrażenia. On się ustawił na daleko, cwaniak. Znowu taki sam timing. Tu gdzieś był. Kurde, jakie buły, no! A ja już myślałem, że mam tę rundę wygraną. Dobrze. Zabiliśmy jednego, jest 1 na 1. Ten drugi się cały czas tam ustawiał gdzieś na daleko. Do tej pory. Musimy sobie takiego smoła, żeby mnie nie widział. Że zdążę zaplantować chociaż raz. Jest! Ten smoke mi źle wpadł. No słuchajcie, zaraz przegram ten mecz, nie? Zaraz przegram, ale jak najbardziej ciężko jest mi tutaj z shotgunem na nowej mapie grać w ten sposób, ale chciałem sobie zagrać shotgunami też na tych nowych mapkach. Zobaczyć, z czym to się je. Nie, przeżyj to. Dobra, to był on. No zabrali mi sporo obrażeń granatami. Przynajmniej się dzięki temu chłopaki trochę nauczą korzystać z granatów. Jak on już był tutaj tak blisko? Na tej mapie oni się teleportują. Jeden tu stał zawsze blisko. Z granatem w ręku. Tak. Trzeba ich zraszować. Nareszcie! Nareszcie jest comeback, jest moja runda. Musiałem ich zraszować, bo już ustawiali się w każdej rundzie tak samo. Wiedziałem, że ten tutaj stoi z granatem w łapie. Drugi jest z tamtej strony, także troszeczkę zmieniłem taktykę i opłaciło się, ale nie wiem w sumie, jaką teraz taktykę zastosować. No i meczyk będzie przegrany prawdopodobnie, no chyba że zremisuję. Dobra, próbuję jeszcze raz tego ziomka tutaj zraszować. To jest chyba ten słabszy. Gdzie on jest? Zabiłem tego lepszego czy tego słabszego? Tego słabszego znowu, no. Ten jeden wie, jak grać. Muszę pamiętać, że na tej mapie oni mogą być absolutnie wszędzie. On się będzie ustawiał gdzieś na daleko. Widzieliście, jak dziwny miał flick? Ale to dziwnie wyglądało. No i nie mam szans. Zostało mi 2 HP.
No to była moja jedyna tutaj szansa, żebym walnąć randomowego heada, ale i tak myślę, że jest to dobry mecz. Dałem z siebie wszystko jak na nową mapę i gra 1 versus 2. 15-10, 5 MVP było bardzo dobrze. No i teraz sobie pykniemy na drugiej mapce. Jakie oni tutaj mieli rangi? Z ciekawości? O, grafity już dostałem zalakowane. Bez przycelowania. Aha, unrankedy nie mieli żadnych rank. Okej. No to jesteśmy na drugiej nowej mapce. Zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj z shotgunami. Jest na blisko. Goni mnie. Ważne, żeby wygrać pistolkę. Dobrze, jest muzyczka. Tu, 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 tu. Słyszę jakieś skopy. Aha, jestem sam. To trochę mi smutno, że zostałem sam. Tylko dwa razy go trafiłem? Co się tutaj stało? O, jest tu. Czy dostanie z obrzyna w łeb? Uhuhu! Ale fajnie, jakiego ciało poleciało tak do przodu dosyć mocno. Dobrze, wygraliśmy. Nie stać mnie było na XM, więc kupiłem obrzyna. Będę musiał potem, jak już sobie ogarnę skiny do wszystkich broni, policzyć w poprzednich odcinkach, ile zabrałem jaką bronią i na deathmatchu nabić fragi, żeby było. Dobra, ja wymieniam, nie? Bo będzie mi dużo łatwiej XM-ką mimo wszystko. No już nikt tu nie raszuje tym razem. Ale był tu. Dobra, wyszotgowany, ups. Na taką odległość hedzik! Ale dostał ładnie. Tu. No już 3 razy muzyczkę słyszeliśmy w tym meczu. Jest dobrze. Patrzcie, znowu tu raszują dwóch. One more. <laughs> Jaki śmieszny mecz. Będę ich niszczył shotgunami za każdym razem w tym samym miejscu. Dobra, to teraz pobiegnę może w drugą stronę, żeby tak non stop się nie poruszać tak samo, ale śmiesznie to wygląda. Dobra, rzucimy sobie molo na daleko. Go, go, go. I idę plantować w smoku. O, już nie pyta, czy gram z nim nexta. Chyba mnie polubił. O jest. Ziomek, ja tu chciałem stanąć z shotgunem sobie na blisko. Dobra, mamy go już we dwóch. Nie ma szansy, żeby uciekł. Nawet go z kosy może będę mógł wziąć. A nie, tu był, stał dalej. No to łatwy meczyk w porównaniu do tego, jak się męczyłem poprzednio 1 na 2. No to teraz jest całkiem, całkiem spoko. No, I finish after this. U! Dlaczego? Please don't type, just play. Przez to, że on tam pisał coś przez pół godziny, to mi nie pomógł.
Instead of talking, just play the game. Nikogo tu nie ma. Please don't die. I drugi jest tu gdzieś obok. A nie, na górze jest drugi. No to mamy to, łatwo. Last round. Napisał, że jest zbugowany? What? What is this? Zbugował mapę. Lata... Wow! W powietrzu lewitował. He plant. Knife kill. Ach! Byłem blisko. Chciałem go wziąć z kosy. No nie no, żebyśmy tego nie przegrali teraz. Nice. Dobrze, strzelił mu hedzika. O, są tu. No nie, tylko jeden. Dobra, to biegnę tamtego naokoło, bo widzę, że jest w tym ciasnym korytarzu. Naprawdę mi się podoba ta mapa. I fakt, że jest taka w nocy, ciemna, inny zupełnie klimacik. Tu, tu, tu. Ten bombsite duży, otwarty, tak fajnie, różnorodnie. Też gra wielopoziomowa, tu schodzimy na dół, tam na górę, tu możemy z góry obserwować, tak jest. Naprawdę ciekawa, ciekawa mapka. Huh. Czy on mnie nie zabił przez ten czas? No i wygra... O, już się wyłączyła muzyczka. No to meczyk zdecydowanie łatwiejszy niż mój pierwszy na mapie Extraction. Jednak we dwójkę gra się łatwiej, ale myślę, że i przeciwnicy w tym meczu byli słabsi. Także gdybym w poprzednim meczu nie trafił na gościa, który chciał mnie zabić za to, że chciałem normalnie grać w grę, a nie chciałem się podkładać, no to byśmy pewnie go wygrali i teraz bym zdobył jakąś rangę, a tak musicie czekać do kolejnego filmu MG, Szeryf, Kałaszki, no to coś takiego pewnie dostanę. Zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!